Jeszcze kilka lat temu były fanaberią i egzotyką. Dziś pojazdy z napędem elektrycznym stają się koniecznością. Od hybryd po pełne elektryki przyszłość motoryzacji wydaje się być jednoznaczna. Na naszych oczach dokonuje się rewolucja energetyczna i transportowa, a w tym programie będziemy Państwa zachęcać, by stali się Państwo jej aktywnymi uczestnikami, bo tylko tak możemy ocalić naszą planetę. Na świecie trwa wyścig, kto będzie w stanie dostarczyć na rynek samochód elektryczny z możliwością przejechania najdłuższego dystansu na jednym ładowaniu. Oprócz pojemności baterii, na to, jak duży dystans pokona elektryk, ma wpływ wiele czynników, między innymi masa auta, prędkość i styl jazdy, temperatura otoczenia oraz opór powietrza, ukształtowanie powierzchni, aktywacja systemów pokładowych, rodzaj opon i ciśnienie w nich, poziom zużycia energii samochodu oraz rekuperacja. Każdy producent samochodu elektrycznego zdaje sobie sprawę, że kluczowe dla użytkowników są zasięgi na jednym ładowaniu. Już dziś możliwe jest przejechanie kilkuset kilometrów. To efekt m.in. ciągłego zwiększania pojemności akumulatorów litowo-jonowych. Pierwszy samochód elektryczny oferował zasięg 48 km na jednym ładowaniu. To tyle, ile pokonuje dziennie statystyczny kierowca. Jakie są obecnie zasięgi elektryków, aut elektrycznych?
Zasięgi samochodów elektrycznych z roku na rok są coraz większe. W tej chwili zaczynają się od ponad 200 km do aż ponad 600. I tu chyba bardzo ważne słowa skierowane do klientów, żeby dobrze określić swoje potrzeby, bo za większą baterią, większym zasięgiem oczywiście idzie wyższa cena, więc może czasami nie warto szukać samochodu z bardzo dużą baterią, jeżeli używamy go tylko i wyłącznie do jazdy po mieście.
Jakie czynniki wpływają na zasięg takiego auta?
Oczywiście podstawowym czynnikiem jest styl jazdy kierowcy. Jak przy każdym samochodzie, czy to elektrycznym, czy spalinowym, ten kto ma ciężką nogę, to i samochód spalinowy, i samochód elektryczny będzie mu więcej zużywał tej energii. Oczywiście samochody elektryczne mają pewne ograniczenia związane z samą technologią, czyli tutaj wpływ będzie miała pogoda, im niższa temperatura, tym ten zasięg jest niższy. Oczywiście wykorzystanie elementów elektronicznych na pokładzie, radioklimatyzacja, to wszystko wpływa, ale w tej chwili oprogramowanie jest na tyle zoptymalizowane, że to ma coraz mniejszy wpływ i dzięki temu te zasięgi są coraz większe.
Zasięgi aut elektrycznych są z generacji na generację coraz wyższe. Najnowsze modele mogą już przejechać w optymalnych warunkach nawet ponad 600 km. Wiele modeli aut elektrycznych jest dostępnych z różnymi wersjami akumulatorów. Dopłata za dodatkowy zasięg jest jednak z reguły bardzo wysoka. Do dziennych dojazdów do pracy czy jazdy po mieście z reguły wystarcza mniejszy akumulator. W jaki sposób producenci aut elektrycznych konkurują w tym zakresie, na co kładą nacisk?
Oczywiście cały czas głównym tym wyznacznikiem jest zasięg, aczkolwiek tak jak wspomniałem wcześniej, nie zawsze jest to element najważniejszy dla klienta, bo czasami samochód jest wykorzystywany tylko i wyłącznie w mieście, gdzie ten zasięg nie jest aż tak ważny. Oczywiście staramy się, żeby samochody nasze miały jak największy zasięg. Nasze samochody już teraz osiągają zasięgi około 500 km. To pozwala na spokojne pojechanie w polskich warunkach nad morze, doładowanie się i wrócenie czy w góry, więc tutaj jest to zdecydowanie ułatwienie dla klientów, którzy chcą również podróżować samochodami elektrycznymi poza miastami.
Najmniejszy akumulator pozwala na przejechanie 330 km bez ładowania. To wartość, która w zupełności wystarczy do sprawnego poruszania się po mieście.
Liniowe przyspieszenie, tak naprawdę idea, która jest związana z samą elektromobilnością, zeroemisyjnością. No głównie dla mnie osiągi, nie ukrywam, bryła auta, to są bardzo ważne, to były bardzo dla mnie ważne rzeczy i styl samochodu, komfort jazdy, cisza, którą w środku można dosłownie usłyszeć, czyli mamy szelest powietrza, mamy szelest opon i w zasadzie tyle. Mówię, i liniowe przyspieszenie. Powiem tak, miałem sytuację, gdzie osoby, które miały auta dużo, powiedzmy, droższe niż nasze, były zachwycone, gdy przewoziłem je. W tym samochodzie konkretnym, który tam był, były dwie turbosprężarki. Facet musiał auto rozgrzewać 5 minut przed uruchomieniem i pokazaniem całej mocy, natomiast ja powiedziałem: chłopaki, wsiadajcie, przewiozę was. Powiedzieli, to jest niesamowite, nie wiedzą, do czego to porównać, a to był naprawdę mocny, egzotyczny samochód.